Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak nagrywać ekran w telefonie Samsung Galaxy S25. Na początku otwieramy centrum sterowania i ściągamy je w dół w poszukiwaniu opcji rejestrator ekranu. Natomiast jeżeli jej tutaj nie ma, naciskamy ołóweczek w prawym górnym rogu i edytuj. Wtedy szukamy tej opcji w tym miejscu. Tu jest też więcej opcji i dodajemy ją poprzez naciśnięcie, na przykład w taki sposób. Następnie będziemy mogli wybrać gotowe i tutaj tak samo gotowe. Ja mam tę opcję tutaj, dlatego tą, co dodałem, to jest losowa opcja. Naciskamy sobie opcję tą nagrywania ekranu i wybieramy, czy chcemy nagrywać dźwięk. Jeżeli wybierzemy opcję brak, nie będziemy nagrywać żadnego dźwięku. Jeżeli wybierzemy opcję multimedia, wtedy będziemy nagrywać dźwięk z telefonu, tylko i wyłącznie. Natomiast jeżeli wybierzemy opcję multimedia i mikrofon, będziemy nagrywać dźwięk z telefonu oraz z mikrofonu. Do tego możemy sobie włączyć pokazywanie naciśnięć i dotknięć ekranu. Następnie możemy zacząć nagrywanie. Rozpoczyna się odliczanie, które możemy pominąć, naciskając przycisk pod odliczaniem. Teraz, jeżeli sobie już nagrywamy jakiś ekran, za pomocą pauzy możemy zatrzymać nagrywanie. Natomiast za pomocą ludzika możemy włączyć przednią kamerę w telefonie. Jeżeli naciśniemy ikonkę ołówka, będziemy mogli pisać po ekranie. A za pomocą strzałek będziemy mogli cofać albo w drugą stronę <laughs> pojawiać to, co cofnęliśmy, jeśli chodzi o to, co napisaliśmy. Jeżeli naciśniemy ołówek od nowa, wszystko zniknie to, co napisaliśmy i będziemy mogli znowu korzystać z ekranu. Następnie za pomocą czerwonej kulki będziemy mogli od nowa wznowić nagrywanie, bo to zapomniałem powiedzieć, że można zatrzymać i wznowić nagrywanie, a za pomocą kwadratu zatrzymujemy nagrywanie ekranu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!